O Jezu, znowu to życie w wiosce. Meble mi wszystkie ukradli, mam nowy dom. Tym razem tam, gdzie Stachu chyba mieszkał, nie pamiętam. Idę, to idę zobaczyć po te meble, czy już dotarły. Dobra. E. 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 Ała. Boli. O Jezu, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
No
Dzień
O, dzień
nareszcie się
dobry.
dobry.
spotykamy.
O, panie Mieciu, widzę, że pan koszulkę zmienił. Pan miał ciemniejszą.
Co ja tu robię?
No trochę tak.
O, a kto to jest?
No, dzień dobry. Ej, to jest
Dzień dobry.
A to nowy.
ten hotel pięciogwiazdkowy, mieli mi zarezerwować. No jak zawsze.
Eee, no, nie wiem, <laughs> chyba jest.
No jakby wiesz, ma być ładnie, bo jak nie, no to chyba przyjdę po mojego lokaja, żeby...
Ale to pan musi sam sobie umeblować.
Jak ja mam sam sobie umeblować?
<laughs> No, pan musi sam.
Ja tu przyszedłem, żeby było wszystko gotowe, a nie będę teraz umeblowywać wszystko.
Pan musi sam umeblować, pan musi sobie sam meble kupić.
Nie ma żadnego umeblowania, specjalnie zamówiłem pięciogwiazdkowy.
Jedynie pan, panu co, co pan ma z, zrobione, czemu pan go zblindował?
Dzień dobry.
Proszę to usunąć. Jedyne co pan musi sam, y,
Proszę pana, przestraszyłem.
Przepraszam.
sam zrobi, jakby pan nie musi robić, to ściany budować. Wszystko jest pomalowane.
No a ściany, ściany, no to wiadomo, że ściany, ale ja mo- chcę mieć na przykład e, luksusową wannę z piętrem nawet.
No to pan se kup. Ja mogę panu dać, ja mogę panu dać, bo ja mam w kieszeni ich dwadzieścia, proszę.
Nie ma kupywania, wydałem na ten dom pięćset tysięcy. E, może pan sobie coś temu panowi powiedzieć, bo mi właśnie opony przebił.
Proszę, tu jest wanna, tylko proszę poczekać, bo mam lepszym.
Żeby nie uciekł.
Mam dla...
Miała być dwupiętrowa.
Mam dla pan... <laughs> Mówię to.
No co to nie jest dwupiętrowa wanna, no. A jest, o dobra, już mi pasuje.
Jest, jest złoto.
Poczekaj, nie, poczekaj, mam pomysł. E, czekaj.
Nie to, proszę poczekać.
E, panie Roki, patrz.
O, pan widzi to?
No dobra, może być.
Złota wanna.
No.
Ma- Masz dwie wanny. Ma, masz
Masz
No,
dwie wanny.
piętrową.
ale ma być piętrowa wanna, jak to powiedziałem.
Masz drugą. Sobie panu zrób.
Cze- Czekaj, daj mi to, daj mi to, bo ty nie umiesz.
Dobra, gdzie wy mieszkacie w ogóle? Bo ja
To dają mieszkanie.
Ja mieszkam na górze.
Pan u góry mieszka? Widzę, że się pozamieniało. Ja tutaj mieszkam.
Ja tutaj.
Ej, a czemu jedna taka, jedna taka?
Proszę. Pro, pro, proszę.
Pan idzie do góry.
A, bo żeby było, żeby tam spadało. Dość, d-, tam pod spód.
A gdzie pan mieszka, pan, panie bogaty? Nie wiem, jak tam pana...
No,
Jak pan
A, e, e.
no jakby w sumie nie wiem, jakby coś mi powiedzieli, że nie wiem, gdzieś jakiś
ma na imię, bo ja nie wiem, jak panu mówić.
Nie.
apartament pięciogwiazdkowy.
Tu pan może, tu, tu jest wolne.
O, dobra.
<laughs> Bo ma padaczkę najwidoczniej.
Ej, ktoś mi pomoże wstać, bo trochę...
<laughs>
Reanimacja.
Pomocy!
No, pomóżcie mu tam, ja idę do domu.
Pomocy!
Dobra, idę tam do nich. Halo? Halo, państwo.
Dzień dobry.
Jedziemy do, do, do galerii po meble. Panie, panie Ghostface, chodź pan, jedziemy po meble.
A gdzie, co się stało z naszymi meblami?
A, dobrze.
A, meble.
A co, a co się stało z tamtymi meblami?
Tym razem pan nie zamawia sam, panie, jedziemy. Y, jedziemy...
Dobrze.
Kurde, bardzo ma- Dobra, jedziemy tym. Starczy.
Dobra.
Ja steruję to.
Dobra, jedziemy.
No.
Nie wiem, kogo to samochód, jedziemy.
Jezu, jeszcze ktoś się zesrał jak zawsze. Ciekawe, kto to był.
<laughs> Ktoś się zesrał.
O.
Dobra, bo zaraz, <laughs> zaraz wleci przez te drzwi.
My, my, my nie jesteśmy... My nie jesteśmy w Auschwitz.
Albo, albo do bagażnika.
Oczywiście, że to pan... Nie wiem, co mówi.
Skąd wiedzieliście, gdzie siedzę?
Bo śmierdzi.
Czekaj.
No w sumie no to...
Panie Boc, czemu ma pan taką dużą głowę?
Proszę nie wyzywać mnie, bo zaraz pojadę po mojego lokaja i się
A to było pytanie,
A ja tylko
skończy.
proszę pana.
pytam, czemu ma pan taką dużą głowę?
A mogę na pana mówić wodogłowie?
No bo jestem mądry.
A, dobrze.
Chyba inaczej.
Tylko jestem milionerem, a nie jak wy teraz na...
Chyba jesteś mądry inaczej.
Kto to powiedział?
I?
A ja występowałem w tym serialu, to taki zarabiałem.
O Jezus Maria.
Moje auto.
Proszę poczekać, bo się trochę zepsuło.
Moje auto.
Jedziemy.
Jezu.
Mogę, mogę ja poprowadzić? Mogę ja poprowadzić?
Jedziemy, tutaj. Siadaj pan. To jest portal.
A mogę poprowadzić?
Jedziemy. Tu dojedziemy do miasta elfów.
Dobrze.
To chyba nie ta droga.
Ry. Dobra, jesteśmy już
O kurde, gdzie my
O!
blisko.
jesteśmy? A to taki...
Nie wiem, gdzieś wyjechaliśmy.
Jesteśmy w krainie, e, ten, wyprzedaży.
Uuu, lubi, podoba mi się.
Zaraz zobaczysz znak.
Wyprzedaż niby jest. O, mamy Aldi. O
Ale...
O.
Jezus Maria.
O nie!
O Boże święty.
O kurde, ała, trochę zabolało.
Moje auto dwa razy.
Oj, oj, oj.
<laughs> Jeszcze jeden tam poleciał.
Trochę, trochę was wszystkich potrąciło. Dobra, idziemy.
Nie
Jak jest
E, niestety ci...
tam jestem, żeby...
wyprzedaż, to idziemy. Halo, otwierać!
Szybko.
Otwierać, o tu.
Tu.
Proszę pana, no kurde, no.
A!
Wodę! <laughs>
A, przepraszam, to nie te drzwi. Dobra, teraz na pana.
Panie...
Ktoś coś rozwalił. Dobra.
Panie...
pan Panie, panie, idź pan z drogi,
Debile. Tu mamy...
Do kasy,
Dobra,
idź pan z
do
bierzemy
drogi.
kasy.
meble.
Gdzie jest kasa samoobsługowa?
Bierzcie to, menel, łap to. O
Szybko brać.
No przestań rzucać!
Jezus Maria. Ej, dobra, dobra, walić sklepikarze, kradniemy to, bierzemy to wszystko.
Bierzcie szybko rzeczy.
Dobra.
Babka ze Starzyna już jedzie. Szybko, szybko już ba-
Czekajcie, ja to do swojego plecaka schowam.
Jest!
Biorę to wszystko.
Bierzemy.
Jakieś drzwi weźmiemy.
Jest!
Dawajcie te rzeczy, dawajcie te rzeczy.
O! Ej, patrzcie, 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 patrzcie!
Dawajcie te rzeczy, ja to biorę wszystko. O, tego też weźmiemy.
Patrzcie co... O, też, też, też.
To jest Zbysiu.
Kraty też weźmiemy.
Wiesz.
Ja wszystko biorę, zegary jakieś i tu.
Zbieraj. E, butelki, butelki! Tak, butelki.
O mój Boże.
Butelka!
Dobra, mamy wszystko, mamy wszystko,
Ej!
Ej, a gdzie wy to pakujecie,
nic więcej nie potrzebujemy.
Jeszcze to, jeszcze to!
jak mi się w wózku już nie mieści?
Krzysiek, jeszcze to!
Jeszcze to! Jeszcze to!
To jeszcze, jeszcze to.
O, piwo też.
I za tobą!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Tutaj szafka.
Kradniemy, bo
Szafka.
Dobra, koniec, koniec.
za chwilę policja przyjedzie. Z alarm słyszę, szybko.
Idziemy.
<laughs> Drzwi ukradł.
Ej, szybko, bo babka Starzyna jedzie.
<laughs> Jedziemy.
Auto, gdzie auto?
Czekajcie!
Jedziemy.
Czekajcie!
Jednego zjadło, gdzie jest tamten?
Zamknij drzwi! Dobra! Uciekamy!
Dobra, szybko, pakuj na dach, pakuj na dach.
No co jest? Chodź, siadaj. Jezus.
O Jezu! Uciekaj!
Dobra, trudno, daruj sobie tych drzwi.
Szybę <laughs> ukradł. O, nasze auto.
Tu samochód.
Zaraz to?
Ej, ale po co ja kradłem, skoro jestem bogaty?
Dobra, jedziemy.
Ej, bo tamten jak gdzieś
Ech.
Gdzie, gdzie on jest?
wypadł. E, trudno, nieważne.
Eee,
Ty, bo on wypadł na Podlasiu.
No trudno, kiedyś przyjdzie.
Mietka nie ma, ukradli.
Nieważne, chodźmy, jedziemy.
Gdzie jest Mieciu?
Jak coś, to weźmie latającego busa.
O kurde bele, jaki za...
O Jezu. Maria.
za...
Jakiś tramwaj się pojawił.
La latającego busa weźmie.
On wypadł gdzieś, więc trzeba go znaleźć.
Ja pierdzielę, zawał. Zawał, serce mnie boli, ja zaraz umrę.
Dobra, on, on dojdzie. Panie, bo ja w lusterku nic nie widzę, bo pan ma takie wodogłowie, że nic nie widzę.
Ty, bo nam rzeczy wypadają.
Ej, co ty powiedziałeś?
Ja nic nie powiedziałem.
Rzeczy nam wypadają!
Ciekawe, co się stało z tym, z babką starszą.
Panie! Co to jest? Jakiś olej z Chin.
Rzeczy nam wypadają.
A, nie, no a trudno, nieważne, i tak sobie nie.
Drift.
Ej, a wzięliście nagrobek?
Co to się dzieje? Samochód szyga.
Powinniśmy chyba pojechać do chirurga.
No ja nie mogę się zatrzymać, bo wy... Dajcie, co wy robicie.
Zostaw mnie!
Ej, dobra, dobra, to był zły pomysł.
Ale busta dostałem. O Jezus Maria.
Kurwa mać.
Dobra, już.
Kurde bele, to chyba tak nie miało wyglądać.
Chyba...
Zaraz, jeszcze coś tam w środku. Czekaj.
Oj, znikło. Dobra, idziemy.
O, jaka cisza, dobra, już koniec.
Ja idę do swojego domu. O nie, mam podjazd. Dobra, zamontuję je szybko. O, dobra, dobra.
Gdzie jest moja podwójna wanna?
Eee, Już panu daję.
Gdzie jest?
Już panu daję, proszę poczekać.
No dobra.
Proszę.
Kurde, znów. Dobra, jednak się chowam do domu.
Pan nie chce tej wanny?
Ja chcę.
Nie, tylko...
Ja chcę!
O, nie.
Aha, no to pan wie.
Jest okienko może pim- mam.
Dobra, robi... ja idę umeblować, wy też sobie umeblujcie.
Ała!
O, ktoś umarł przypadkiem.
<chuckles>